Okolicznicy witają. No, hello, hello.
Hello! Dzisiaj mamy kapelusze.
Tak, kupiliśmy.
Kupiliśmy sobie kanaję. My na to mówimy kanaję.
Kenaje.
Kanaję.
No.
Jakkolwiek pamiętacie wczorajszy wieczór, co tutaj się działo?
Tak. Mhm.
No to dzisiaj właśnie wróciliśmy do tego miejsca spróbować, co tu w ogóle mają ciekawego. No i wzięliśmy sobie jako test burgera właśnie, bo my tak w sumie, tak, w żadnej knajpce w sumie nie jedliśmy burgera.
Tak. Hamburgera. Tak, tu wam pokażemy od razu.
O kuźwa, ale to otworzyłam.
O, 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 o. <laughs> Udało ci się?
Także po prostu leci jak, no,
O, może tak będzie coś widać.
kanaje.
O, kenaje.
Kanaje.
Kenaje.
No, także wzięliśmy na test właśnie burgera.
Hamburgera, tak.
On jest z bekonem, jajkiem, serem.
Jajko w ogóle sadzone, ser, sałata, standardowo oliwki na górze i pomidor. Nie, przepraszam, ogórek. Pomidory, ogórek.
No właśnie, no. No i do tego wzięliśmy dwa driny.
Fantastico ogórek. Tak, mnie oczywiście nie szczędzili.
Mocne tequila sunrise, bardzo mocne.
Mega mocne.
A tu mamy sunseta z wódką, po prostu z wódką.
Pozdrowionka. I w tych, tak. I w takich fajnych słoiczkach, jak to Pizza Hut dali lemoniadę.
Tak, no to tutaj tak drineczek.
No.
Akurat tutaj w tej knajpce.
Więc super, naprawdę super.
Super, jak typowy Polak, narąbiesz się, będzie ekstra, no.
Nie szczędzą, przychodźcie tu Polacy, bo nie szczędzą na alkoholu. O kurwa!
No.
No, jest naprawdę super.
Także spróbujmy.
O, jeszcze takie szybkie przybliżenie na całą restaurację. To jest taka restauracja połączenia z barem.
No dokładnie, przy plaży.
Jesteśmy na takich, przy plaży oczywiście, jesteśmy na takich sofkach małych.
Tak jest.
No.
No, także no,
W kapeluszach. Chronieni.
przekroili nam to na pół.
No, kochanie, poradzisz sobie jakoś?
Oczywiście.
No, oczywiście, że sobie poradzi.
Ja sobie nie poradzę. Tylko oczywiście bez tej oliwki w formie.
Mhm, o. Mhm.
No. Ja zjem ogórek.
Mm. Ale z pestką.
Jak typowy królik. Ojej.
Z pestką nią musi być. Prawdziwa oliwka z pestką. Nie te sklepowe.
Gówna.
<laughs>
No, tutaj ten ser się, słuchajcie, tak mega rozpuszcza.
Mm. Mm. Zupełnie inny smak oliwki.
Ale okej, spróbujmy to. Ja będę wyglądać oczywiście jak borok.
Jedz, kochanie. Pokaż mi, jak jesz burgera.
O Jezus, już widzę, jak się rozpitala.
No. Pokaż warstwy.
O Boże, patrzcie.
Pokaż warstwy.
A, tak. Patrzcie, ile tego jest w ogóle.
Jeee. Super. Tak powinno być. O.
No, wow.
<laughs> Naprawdę ekstra.
Dajemy lajka za wygląd.
Dajemy. No.
No.
Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony.
Mhm.
Teraz na razie wygląd jest ok, wszystko jest ok, teraz smak.
Pachnie? Pachnie ciekawie.
O, organoleptycznie będziesz sprawdzać, tak?
Pachnie ciekawie i teraz Tak, dokładnie. A to są te pestki, tak?
Mhm. Są.
Nigdy nie widziałam. Widzieliście takie pestki z oliwy? Ja nie znoszę oliwek, dlatego nie widziałam nigdy.
Może dlatego nie wiesz.
No.
Ale ja kiedyś jadłem takie z pestkami. No, o wiele są lepsze, bo są może troszkę...
No okej. No to ja się muszę to tak.
Ach, dobrze.
Sprawdź.
Pokażcie to. Sprawdźmy to. Powinno być taki, teraz taki wejściówka powinna być. A jak wypieczone, dobrze?
Mhm.
Mm.
No, słuchajcie.
A jak z jajkiem?
Jest dobre. Ej, naprawdę.
Jajka też.
To jest ciekawe połączenie właśnie hamburgera z jajkiem.
Dobre?
No cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne, uduchowione. Moje największe gratulacje.
Mm. Róbcie sobie hamburgery z jajkiem. <laughs> Polecamy.
No to jest takie jajko sadzone, słuchajcie, na pół takie ścięte, bo to nie jest płynne żółtko.
Nie, nie, nie. To musi być takie normalne, ścięte, ale też nie może być takie super ścięte, tak jak na przykład robicie na mocną jajecznicę.
Jak widać. No. No. No, słuchajcie, jest pyszne, naprawdę.
No. To muszę gryza.
Może tak? <laughs>
O. O. Mm. Mm.
Jest pyszne, nie?
Naprawdę dobre.
No.
Mm.
Proszę, masz frytka.
O.
<laughs> Frytki to słuchajcie, jak frytki takie w maku, nie?
Mm. To akurat
No.
szału nie ma.
Ale jest mega, nie? Dajemy lajka.
Ale super.
Jest smaczne, naprawdę.
Dajemy lajka. Jest takie 8 na 10.
Nie, no naprawdę, ta bułka jest taka spoko, jest gruba.
Super. No i obsługa. Obsługa. Najlepsze jest to, że pamiętają nas, że przyszliśmy.
No, w ogóle nas pamiętają z wczoraj.
Barmanka w ogóle wezwała tego młodego, bo widziałem to po prostu, że wezwała go, żeby przyszedł do nas. Szybko, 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 żeby do nas przyszedł.
Tak.
I przyszedł i wspomniał o tym, że wczoraj jeszcze machał na nasze filmy. Więc pamiętają nas. I uśmiechnięci, super, wiadomo, że maski, ale widać po oczach, że uśmiechnięci, super.
No.
Tutaj chcieliśmy również kupić tylko jednego, kupiliśmy tylko jednego hamburgera i poprosiliśmy, żeby go na pół przeciąć. Nie ma problemu, nie ma problemu żadnego, więc no.
No. Wiadomo. Wiadomo, wiadomo. Przyszli celebryci. <laughs>
Tak, celebryci na YouTube, TikTok and Instagram, wszystko.
No i wszystko. Tak, tak, tak.
No, lajkujcie.
Kończymy, bo cię zaraz całe zjem.
<laughs> Wystygnie i wystygnie. O, to nie, to kończymy. Buziaczki i pozdrawiamy wszystkich tutaj obecnych przed telewizorami.
I kanaj. I kanaj.
<laughs> I Kenaje.
Pa!
Pa.